Bo są w Polsce dwie rzeczy.
A ja mam...
Jest tradycja Kościół i są ludzie, którzy są wierzący i którzy
Ja mam...
Weź, bo tu się...
Ale...
Proszę, wyprowadź.
Proszę pani, ale jak to się dzieje, że pani
Jakieś zajączki skaczą, widzę.
Ja jestem studentem aktualnie
Pozdrów muzyka tutaj na antenie.
Ja miałem anatomię, miałem biologię.
Wojtek, bo pani chciała ci powiedzieć,
Sorry, ale ja wiem, od czego człowiek pochodzi.
To jest pana sprawa, a ja wierzę w co innego.
Ja też wiem, skąd się biorą dzieci.
Ja do tego nic nie mam.
Ten pan.
Mnie po prostu denerwuje jedno, że cały kraj się z nas
Ja nie
A pan kręci cały czas?
śmieje.
Ale będę na YouTubie, tak? Nie, nie.
Śmieję się z rządu, że nie umie,
O, super będzie.
załatwić takich rzeczy jak upamiętnienie.
Nie, ale pani nam powie.
Ale jak ma coś załatwiać, jak oni załatwiają?
Ale zobacz, ta pani
Ale dobrze, ale dobrze, wyszło jedno.
Nie, proste pytanie. Co ta pani wierzy?
Czemu ludzie mówią, że sprawa tego krzyża nie jest Kościoła?
Samo siebie. Ja tak jak ja.
To czym się Kościół ma zajmować? Nadal in vitro, aborcją?
Tak samo? Proszę tej pani.
Ale ja nie z tą panią, ja w tą panią nie wierzę, ja w siebie wierzę.
Co ma Kościół do aborcji albo do in vitro?
Ale czego pan się od nas dopomina i rząd?
Co?
Nie, bo po prostu mnie to drażni. Jestem młodym człowiekiem.
Ja nie mam siły, bo
Jestem młodym człowiekiem, który ma przed sobą bardzo dużo lat.
Ale proszę pana, młody pan jest, ale proszę pana,
Dobrze, jestem głupi, niech pani tak mówi. Super, jestem głupi, jest super.
No to jest starszy
I niech filmują, ja mam to gdzieś, mogę wystąpić na YouTubie, na Epic Failu, na Demotywatorach, mam to gdzieś.
ale pan posłucha, ale pan posłucha, co panu powiem. Pan się domaga od nas czegoś po prostu nienormalnego.
Domagam się przede wszystkim respektu.
Pani, ale...
Ale jaki respekt? No to skakaj pan przez jedną
Respektu do tego, respektu do tego, co tutaj jest.
Ale ciszej, ale czemu tak?
barierę, przez drugą. Dlaczego?
Ja idę, krzyczycie, wydzieracie się, mnie głowa boli, dajcie spokój.
Tak? Paręnaście tygodni temu się za tamtymi barierkami.
W ogóle rozmawiać to trzeba umieć jakiekolwiek.
Ty uważaj, bo ci zaraz wezmę.